Recording in
Halo? Cześć, krótkie pytanie, słychać mnie może?
Tak.
A super, dzięki.
Szymon, włącz głos, jak tam dasz radę.
Jeszcze raz, bo coś chyba mówiłeś, Szymon.
No, mikrofon nie miałeś włączony, wiesz?
No okej, dobra, dobrze, że mówisz. No to sobie poczekamy, zaczniemy sobie tak z 3-4 po, więc luz, niech się wszyscy zbiorą. Jak chcecie kogoś zaprosić, to dzisiaj wyjątkowo zrobię takie szkolenie otwarte, to jeszcze możecie kogoś zaprosić. 5 po zaczniemy na spokojnie. Z 4 może.
Pragnę żyć pełnią życia, być do końca artystą, kosić hajs, no i wszystko z tego życia wycisnąć. Mieć prywatne lotnisko i nie jeden samochód. Marzę o tym, jak każdy chłopaczyna z tych bloków. Chcę mieć dochód jak Messi, chcę dostatnio zarabiać. Monte Cristo, no właśnie być jak cholerny hrabia. Nie udawać nikogo, pierwszy ruszać spod świateł. Mieć na wszystko i poczuć, jak smakuje dostatek. Latem siedzieć nad morzem, niekoniecznie bałtyckim. Pić szampana i gapić się dziewczynom w ich cycki. Ze stoickim spokojem palić najlepszy towar. Grać w ruletkę, zwyczajnie niczym się nie przejmować. Nie żałować już na nic i nie martwić o zastaw. Nosić zawsze przy sobie komplet kluczy do miasta. Hajsem szastać jak Tyson i bez poczucia winy. Żyć po prostu, jakbym codziennie miał urodziny. Pragnę żyć aż do bólu, sukcesami się chwalić. Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari. Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić. Pragnę żyć aż do bólu, sukcesami się chwalić. Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari. Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić. Chcę mieć życie jak z bajki, własny prywatny Eden. Pływać jachtem i więcej nie znać pojęcia debet. Biedę niech klepią inni, nie odpowiadam za nich. Mam apetyt, by czerpać z tego życia garściami. Chcę czerwone Ferrari, własną kolekcję broni. Być gdzie zechcę i nigdy więcej nie martwić o nic. Już nie gonić za niczym, ze spokojem zasypiać. Mieć tą władzę jak cały ten cholerny Watykan. Chcę rozpychać się w życiu, no i brat jeszcze jedno. Nigdy więcej już nie oglądać celi od wewnątrz. Rzucić piętno tych czasów, o rachunki nie martwić. Mieć w kredensie szufladę, a w niej drogie zegarki. Wielki parking za domem i fontannę za oknem. Ogród, basen, strzelnicę, prywatny helikopter. Pełen portfel po brzegi, teraz tak na to patrzę, bo mam szczerze już dosyć wszystkich ciężkich doświadczeń. Pragnę żyć aż do bólu, sukcesami się chwalić. Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari. Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić. Pragnę żyć aż do bólu, sukcesami się chwalić. Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari. Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić. Chcę mieć własne imperium, zapomnieć o limicie. Płacić złotem i więcej żyć już bez ograniczeń. Tobie też tego życzę, a więc na to zapracuj. Musi fajnie być z bloku, przenieść się do pałacu. Mieć tu bogacza status i cierpliwość do kobiet. Żyć na co dzień jak wszyscy ci cholerni szejkowie. Nie narzekać na zdrowie i nie obrywać za nic. Nie zaprzątać już sobie głowy komornikami. Grać z kumplami w pokera, tylko na grubą forsę. Co dzień mieć nowe ciuchy i przemieszczać. Mieć miliony na koncie, wszystko poskładać w całość, żeby wrogów zazdrości to zwyczajnie skręcało. Śmiało iść przez to życie, już nie włóczyć po sądach. Być przykładem i na nikogo się nie oglądać. Ciągle młodo wyglądać, dogadywać się z Bogiem. I po pierwsze, nigdy braciszku nie stać się snobem. Pragnę żyć aż do bólu, sukcesami się chwalić. Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari.
Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić. Pragnę żyć aż do bólu, sukcesami się chwalić. Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari. Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić.
Witam, witam was, kochani, bardzo serdecznie. Z wieloma osobami się jeszcze z wami przed chwilą widziałem na wcześniejszym webinarze, Zoomie, szkoleniu wprowadzającym, jak zwał, tak zwał. Jeżeli włączycie kamerki, mi będzie oczywiście o wiele lepiej się z wami rozmawiać, tak, bo zawsze chciałbym, żeby wszystkie moje szkolenia przebiegały z bardziej strony nie, że ja będę do was mówił, tylko żebyśmy rzeczywiście mieli jakąś interakcję ze sobą. Też jak was widzę, widzę rzeczywiście, jak reagujecie na wiele rzeczy, które rzeczywiście ja mówię. W ogóle jak tak patrzę na was i patrzę na niektóre nazwiska, są ludzie, których w ogóle bym się nie spodziewał. Fajnie, cieszę się naprawdę bardzo, cieszę się naprawdę bardzo, bo to znaczy, że wiele osób pamięta mnie tak samo z różnych po prostu miejsc. Słuchajcie, kochani, dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać o czymś takim z mojej perspektywy mega ważnym. W ogóle wydaje mi się, że te szkolenia wszystkie, które prowadzę, są w jakimś tam stopniu ważne, ale kluczem jest to, żeby wziąć sobie to do serca i rzeczywiście bardzo mocno wykorzystywać. Wyobraźcie sobie sytuację, że ostatnio poznałem taką kobietę. Kobietę, która zajmuje się terapiami od uzależnień. I przychodzą do niej osoby i mówią tak: kurde, no przychodzę na terapię, bo chcę coś. Chcę coś. I ona zawsze się pyta, ale czego ty chcesz? Po co tu rzeczywiście do mnie na tą terapię przyszedłeś, przyszłaś? No chciałabym na przykład przestać pić, chciałabym zmienić swoje życie, chciałabym, nie wiem, dzięki temu po prostu wejść w inny sposób, w jakiś inny tryb życia, nie wiem, może dzięki temu to będzie jakiś przełom, żebym zaczęła czy zaczął odnosić po prostu jakiekolwiek po prostu w życiu sukcesy. Ale czego tak naprawdę się boisz, żeby to zmienić? Boję się zmiany. I teraz zobaczcie, kochani, co w tym jest takiego dziwnego, bym powiedział, że bardzo mocno coś chcemy nowego od życia, ale boimy się tej zmiany. Boimy się tej zmiany nie tylko na te gorsze, ale właśnie przykre jest to, że bardzo się boimy tej zmiany na lepsze. I to są właśnie jakieś nasze różne takie blokady. Blokady, które rzeczywiście mamy. Boimy się nowości, boimy się tego, że coś może nie wyjść.
Za takim organizacją.
Boimy się tego, jak to może po prostu wyglądać.
A najczęściej boimy się tego, że no może to nie wyjść. Boimy się bardzo często opinii innych, co pomyślą, co zrobią, w jakim nas świetle rzeczywiście postawią. I wiecie co, dlaczego ja na ten temat mówię? Dlaczego ja mówię na ten temat zmiany? Jest tu wiele ludzi, którzy mnie znają. Znają mnie bardzo dobrze. Widzieli jakby różne moje rzeczy tak samo, które budowałem od podszewki. Są też ludzie, którzy dopiero mnie zaczęli po prostu poznawać z różnych stron, a na pewno są tutaj ludzie, którzy mnie pierwszy raz widzą na oczy. Jeżeli pierwszy raz mnie widzisz na oczy, to fajnie, żebyś dała jedyneczkę. Bo będę wiedział też, ile takich osób jest i jak do was po prostu, kochani, trafić. Ale ta zmiana jest czymś nieubłagalnym, ponieważ tak jak bardzo często powtarzam, życie jest wielkim testem. Wielkim testem. I czym więcej w tym życiu przejdziemy testów, tym dojdziemy do zupełnie innego miejsca. Tylko zmiana jest czymś, co jest nieubłagalnym i tak rzeczywiście będzie od, wiecie, telefonów komórkowych, przez, nie wiem, nawet to, co jemy, to jakim samochodem jeździmy, to czego się uczymy, jakie pieniądze zarabiamy i tak dalej, i tak dalej. Gdyby mnie zacinało, jakbyś mógł, Szymon, mi napisać wtedy na Messengerze, będę tobie bardzo wdzięczny, bo coś ostatnio mam zajebiste problemy z internetem. I to jest właśnie ta zmiana. I teraz chcę wam powiedzieć, bo wiecie, tak jak wiecie, my w tym momencie razem z Łukaszem już wiele, wiele miesięcy planowaliśmy, żeby rzeczywiście zrobić coś nowego, tak? Żeby zbudować zupełnie inny projekt, z którego rzeczywiście na rynku nie ma, po to, żeby dać wartość na rynek. Po to, żeby dać wartość na rynek. Ja bardzo mocno myślałem, czy rzeczywiście może stworzyć swój projekt rozwojowy, zacząć pod to po prostu robić, ale przy tym wszystkim, co mamy, wiedziałem o tym, że tworząc swój projekt rozwojowy jestem ja sam. Ja sam. Nie mam wsparcia, nie mam supportu, nie mam ludzi, którzy mają inne doświadczenia. A to, dając ludziom wartość z wielu różnych perspektyw na rynek, daje rzeczywiście rezultat. Ale wiecie co? Z wieloma osobami zacząłem rozmawiać i mówią do mnie, ale Szymon, znowu zmiana. Czy ty się nie boisz tego, co ludzie powiedzą? Przecież ty kiedyś byłeś w jednej firmie, budowałeś kiedyś tam, wiecie, jak budowałem wiele lat temu Lyconet, przestałeś budować marketing, zacząłeś coś innego robić, przejdziesz tutaj, pójdziesz robić coś innego, czy tego się nie boisz, to ludzie pomyślą, jak zareagują i tak dalej, i tak dalej. Ile razy myśleliście na ten temat, co ktokolwiek pomyśli na wasz temat, bo wy podjęliście jakąś decyzję o zmianie. Albo nie, może nawet z innej perspektywy, albo wam powiedzą, że nie chcą już z wami przebywać, bo się nie podoba decyzja, którą podjęliście.
Albo nie będą was w tym wspierać, albo inne rzeczy. Czy to naprawdę są czynniki, które powinny nas demotywować czy motywować? Ja zawsze uważam, że próżnia się wypełni. Zawsze próżnia się wypełni. Tyle, ile ludzi byli bliskich wokół mnie, za którym dałbym sobie obciąć rękę kiedyś, no niestety dzisiaj bym tej ręki nie miał. Ale dlaczego tak jest? Dlaczego tak rzeczywiście było? Bo ja zawsze patrzyłem tam. Zawsze patrzyłem tam wysoko. I specjalnie pokazuję tą rękę tak, że nie widzicie jej do połowy, żebyście mogli sobie wyobrazić, jak ona jest daleko. Ale żeby iść gdzieś wysoko, osiągać jakieś spektakularne rezultaty, obojętnie w jakiej dziedzinie byśmy dzisiaj chcieli, to powiedzcie mi, kurwa mać, za przeproszenie. Czy da się to zrobić bez jakiejkolwiek zmiany? Powiedzcie sobie sami. Z mojej perspektywy nie. Mało tego. Słuchajcie, mamy różne takie sytuacje, że spotykamy jakichś na przykład swoich znajomych po latach, albo jesteśmy po prostu gdzieś na imprezie i nie widzieliśmy kogoś i on mówi, kurde, ty już jesteś inny, ty się zmieniłeś. Nie, ja jestem cały czas taki sam. Tylko wydobywam ze siebie najlepsze rzeczy. Spójrzcie, jesteśmy w różnym wieku. Ja mam dzisiaj 28 lat. Strzelam, że średnia wieku jest na tym Zoomie około 30. No jak mieliście 15 lat, czy myśleliście w ten sam sposób, co teraz myślicie? Mieliście się więcej, może mniej? Nie wiem tego. Bo musiałbym z wami porozmawiać indywidualnie. Ale czy tak było? Czy mieliście inne na przykład zainteresowania, horyzonty, biegliście do innych rzeczy, chcieliście coś szybciej, wolniej? To jest ta zmiana. Ponieważ my rodzimy się jak plastelina. Jak plastelina. I teraz każdy z nas, nieistotne czy Krzysztof, czy Magda, czy Michał, czy Damian, czy Jurek, nie wiem, czy Adam, czy Kamil, czy Izabela, czy Szymon. Każdy z nas był tą plasteliną. I dawaliśmy sobie przestrzeń na to, by przez ręce innych ludzi na samym początku naszych rodziców ta plastelina się kształtowała. Później znaleźliśmy sobie jakiś autorytet, szczególnie w tych młodych latach, szczególnie autorytetem w tych młodych latach najczęściej był ktoś z MTV, znaczy nie wiem w jakim jesteście roczniku, ale najczęściej z MTV lub może z Songo z Dragon Balla, tak jak na przykład mój, jak miałem 7, 8, 9 lat, bo moim autorytetem był Songo z Dragon Balla, zawsze chciałem mieć takie włosy. Oczywiście robi też kulę taką wielką niebieską i tak wiecie, pół żartem, pół serio, ale poszliśmy oczywiście dalej, mieliśmy jakichś rówieśników, szczególnie najczęściej ci rówieśnicy, którzy byli głośni, ci, którzy byli buntowniczy, ci, którzy nam mówili na przerwach tak, siak i owak, byli jakimiś naszymi autorytetami i oni nas lepili.
I teraz w jaki oni mieli sposób lepienia nas, jak mocno wchodzili w to, jaką osobą dzisiaj jesteśmy, świadczy o tym, jak bardzo mocno daliśmy sobie na to przyzwolenie.
Zoomik 1.
Jaką mieliśmy bliską relację rzeczywiście z tą osobą. Oczywiście szliśmy dalej. Szkoła, gimnazjum, liceum. Akurat jakby moment bardzo mocno buntowniczy, gdzie dochodziliśmy później niektórzy do pracy, niektórzy na studia. Już byliśmy troszeczkę tonowani, jak wygląda życie. Zaczęliśmy się lepić w czymś innym. I to jest efekt momentu, w którym dzisiaj jesteśmy. Ale dalej jesteśmy tą samą plasteliną. Może ta plastelina już jest troszeczkę taka, wiecie, bardziej twarda. Bo tak rzeczywiście jest. Może potrzeba troszeczkę więcej ciepła, ognia, by ona zaczęła się robić coraz bardziej plastyczna. Ale to ciepło, ten ogień, to są właśnie nasi ludzie, społeczeństwo, które mamy wokół siebie. Ale same społeczeństwo wokół siebie nie wyciąga z nas najlepszych rzeczy. Bo wiecie, co dopiero wyciąga? Danie pozwolenia sobie i tym ludziom, by to robili. To pozwolenie to jest głód. To jest głód tego, czego ty chcesz dzisiaj osiągnąć. W jakim miejscu chcesz być, co chcesz mieć. Bo to napędza cię do tego, by inni ludzie zaczęli cię kształtować. By inni ludzie chcieli cię kształtować. Dlatego też jak ja spotykam ludzi, którzy widzieli mnie wiele, wiele lat temu, nie wiem, czy jest, bo taką jedną osobę, którą naprawdę się znamy masę, masę lat, tak patrzę, jest Paweł Szyszka akurat, my się z Pawłem znamy naprawdę masę lat i on widział moją na przykład transformację, to oczywiście ja się zmieniłem. Zmieniłem się i to bardzo mocno na przestrzeni ostatnich 7 lat. Moja pewność siebie wzrosła, moje kompetencje spikerskie, sprzedażowe, umiejętności miękkie. Zacząłem występować na scenie, osiągać różne sukcesy. Ale sam w środku cały czas, jakby przez wiele czasu tak samo byłem, tak samo Szymonem. Gdzie jak do mnie przyjechał, mogliśmy usiąść, wypić, porozmawiać. Przeżywać chwilę, tak jak na przykład przeżywaliśmy na podwórku, mając, nie wiem, 14, 15, 17, 15, nie wiem, 18 lat. Rozumiecie? Na tej zasadzie.
Dlatego właśnie pytanie jest, jak my bardzo, jak ty bardzo chcesz tej zmiany. I co rzeczywiście robisz każdego dnia, by ta zmiana szła w tą stronę, którą naprawdę chcesz. Przytyłeś troszkę, troszkę przytyłem. No tak teraz patrzę, co pisaliście. Ja bym powiedział, że nie troszkę, to bym powiedział troszeczkę zgonię na tego COVID-a, bo pamiętam, gdy przyszedł COVID, to ważyłem 76 kilo. <laughs> Dzisiaj ważę 96. Więc rzeczywiście te 20 kilo przytyłem. Ale to też jest wybór, bo to jest właśnie ta decyzja. Decyzja tego, co rzeczywiście robimy. I ta decyzja ma zajebiście wielki wpływ na zmianę. To, że ja na przykład siedziałem z kartą Multisporta, która leży tam. Od razu mogę powiedzieć. I nie wykorzystałem, a bliżej był telefon do Ubera Eatsa, to jest moja decyzja, którą podejmowałem. Ja nie jestem nigdy alfą omegą, jestem osobą, która przyzna się na ogół do błędu, jeżeli go popełni. I każdy z nas walczy nad czymś innym, pracuje nad czymś innym. Ale nie możesz, jeszcze raz powiem, nie możesz dawać sobie wejść na głowę przez innych ludzi, którzy mówią tobie, że ty podejmujesz złe decyzje lub ta zmiana jest zła, albo się zmieniłeś, albo zrobiłeś coś innego. Bo to ty ze sobą jesteś najdłużej w całym życiu i ze sobą będziesz. To ty dzięki sobie będziesz mógł opłacać rachunki, wyjeżdżać na wakacje, robić inne rzeczy. To zmianę robisz dla siebie, nie dla innych. To ty tej zmiany powinieneś chcieć. Powinnaś chcieć. Tylko wtedy zmiana będzie miała jakikolwiek efekt. Więc teraz patrząc tak logicznie na to całe, czego się obawiamy? Czego? Tego, że może być zajebiście? Tego, że możemy się zmienić na lepsze? Tego, że naprawdę nie wierzymy, czy dojdziemy do tego miejsca, w którym chcemy być. I dlatego się godzimy na tą brak zmiany. A to już jest inna rzecz. To już nie jest zmiana, to jest wiara. Wiara w to. Wiara w to, co naprawdę chcemy mieć. I niestety w życiu jest tak, że rzadko kiedy jednostki osiągają sukces. Jednostki same w sobie. Taką jednostką, jedną, którą osiągnął sukces naprawdę spektakularny, jest na przykład Sylvester Stallone, który zapłacił zajebiście wielką cenę za to, co naprawdę musiał osiągnąć. Gdy chodził rzeczywiście z Rockim, by Rockiego wypuścili w telewizji jako filmie, w kinach, przepraszam, w kinach jako film, to wszyscy mówili, że w ogóle ten film nie będzie miał sensu. Gdy zgodzili się na kupno tego filmu, to on powiedział, że on gra główną rolę, to mu powiedzieli, że nie dadzą mu za to pieniędzy, jak ma grać główną rolę. On się zgodził. Ostatniego swojego przyjaciela, czyli swojego psa sprzedał. Sprzedał swojego przyjaciela, mówiąc, że kiedyś do niego wróci po to, żeby odnieść rzeczywiście swój sukces.
To jest zmiana, ale to jest głód sukcesu zajebisty w środku. Drugim taką osobą, która osiągnęła spektakularny sukces jako jednostka, to jest na przykład Schwarzenegger. Też, znów, ale robił to sam. Ale gdy my mamy otoczenie w sobie, wokół nas, ludzi, którzy rzeczywiście nas wspierają, o wiele łatwiej nam jest odnosić jakiekolwiek zmiany, jakiekolwiek nawyki w naszym życiu, by szybciej to osiągnąć. Dlatego też ja, zaczynając, podjąłem decyzję, że nie chcę robić swojej Akademii Rozwojowej. Wolę Akademię Rozwojową połączyć z Akademią Tradingową, Akademią Inwestycyjną, Akademią z kryptowalutami i ze wszystkimi innymi rzeczami połączyć to w jedną logiczną całość. Po to, by ludzie dostawali rzeczy, których po prostu na rynku nie mieli. Bo wtedy wszystkie te czynniki współgrają w jedną wielką logiczną całość i dają nam efekt, którego każdy z nas by chciał mieć. A otoczenie i środowisko, i to też mówiłem na wcześniejszym webinarze, jest rzeczą, która w tych czasach niestety, powiem niestety, jest niedoceniana. Niedoceniana. A już nawet w starożytnych czasach mówili, że odpowiednie środowisko i ludzie, którzy nas wspierają, są najważniejszym czynnikiem osiągania jakiegokolwiek rezultatu w życiu. Jakiegokolwiek rezultatu w życiu. Pod warunkiem, że robimy to systematycznie. Pod warunkiem, że robisz to systematycznie. I tak jak każdy z nas ma różne demony, każdy z nas ma różne obiekcje, każdy z nas ma różnych kaczorów, każdy z nas ma różne problemy. To najwięksi tego świata, robiąc małe rzeczy, trenują nad tym wszystkim. Wiecie co, idę często na przykład, jak idę na targ, czy idę z moją dziewczyną, czy idę na przykład z kimś znajomym, to wiecie, idę i się często targuję. I wiecie, idę na targi i się kurwa targuję o jajka o 2 złote, bo myślicie, że mnie nie stać na 2 złote? To dzisiaj Bilskiego nie stać na 2 złote, ma 8 złotych do wydania. No nie, nie targuję się dlatego, bo mi te 2 złote zmieni życie. Wiecie dlaczego? Dlatego, żeby dalej szlifować swoje nawyki. Podtrzymywać po prostu ten ogień, który mam w sobie. I najwięksi tego świata w najmniej oczekiwanych momentach i w momentach, w których by nie musieli tego robić, trenują swoje rzeczy, trenują swoją dyscyplinę, trenują swoje umiejętności negocjacyjne, trenują myślenie pozytywnie i trenują to właśnie, by nie mieć ani żadnych takich wymówek, czy żadnych takich demonów po prostu w głowie. To jest bardzo ważne.
Trening każdego dnia malutki. Każdego dnia mały. Doprowadza człowieka po prostu do sukcesu, ale doprowadza go do postawy takiej, gdzie nie interesuje nas ani opinia innych, ani to, czy ktoś myśli, czy podjęliśmy dobrą decyzję, czy złą decyzję. Tylko robimy coś, co jest zgodne z naszym serduchem. Bo to ty ze swoim serduchem będziesz najdłużej. I o nie dbaj. Dbaj o serce, dbaj o głowę i dbaj o otoczenie. Bo te trzy rzeczy, jestem zdania, zawsze będą doprowadzać cię do sukcesu. Najbardziej. Dzisiaj chciałem wam powiedzieć tylko krótko, zwięźle na temat. Naprawdę. Bo to nie chodzi o to, żebyśmy tu siedzieli godzinę czy półtorej. Tylko po to, żebyście sobie wzięli po prostu proste rzeczy do głowy i każdy z was mógł je wykorzystać po prostu każdego dnia w praktyce. A ja nazywam się Szymon Bilski, tak jak widzicie, i mam nadzieję, że będziemy się widzieć na następnych wydarzeniach, na następnych szkoleniach. Co tydzień o godzinie 20 będę miał okazję prowadzić dla was takie szkolenia.